W poprzednim filmie mówiłem o tym, jakie mogą być blokady powstrzymujące motywację i żebyś zaczęła się nad tym zastanawiać. Ludzie, których ocenia, że nie mają motywacji, tak naprawdę ją mają. I że motywacja może mieć inny punkt widzenia niż do tej pory. Teraz chciałem porozmawiać o tym, co nas może konkretnie powstrzymywać przed tą motywacją. Jakie może być źródło oporu przed zmianą, przed robieniem rzeczy. Co doprowadza często do ocen, że osoba jest leniwa, ale nie dokładnie o to chodzi. Teraz pierwsze zadanie dla Ciebie polega na tym, żebyś zastanowiła się i zastanowił, co dokładnie u Ciebie jest źródłem motywacji, a co Ci ją odbiera, i przejść sobie rok po roku przez ostatnie 5-10 lat i próbować wyłapać, spróbuj wyłapywać najbardziej esencjonalne wnioski, kluczowe wydarzenia. Bo często wymagamy od ludzi czegoś, żeby się zmienili, żeby byli jacyś, często zapominając o tym, jakie my mieliśmy z wieloma aspektami trudności. I uważamy, że oni powinni szybciej, że oni powinni łatwiej. To jest tak, jak psycholog ma większą cierpliwość do swojego klienta niż do rodziny. To jest tak, jak rodzic ma większą cierpliwość i uważność na obce dziecko i je wytłumaczy, dlaczego coś nie wyszło, niż dla swojego własnego dziecka. To jest tak, jak pracownikowi się wydaje, że w innej firmie jest lepiej niż w niej. Czyli bardzo często żyjemy w takich pułapkach, w takich iluzjach. I w związku z tym chciałbym, żebyś zastanowił się, zastanowiła, co cię powstrzymywało do tej pory przed pełnym zaangażowaniem, przed daniem z siebie więcej w 5-10 ostatnich latach. Żeby tą refleksję uruchomić. Kolejna rzecz to są wskazówki ode mnie. Mianowicie ludzie powstrzymują się przed robieniem pewnych rzeczy, boją się zmiany, ponieważ tak naprawdę obawiają się innych rzeczy. Obawiają się na przykład odpowiedzialności. Odpowiedzialności związanej z decyzją, jaką mają podejmować, albo jaką zaraz będą musieli podejmować. A w związku z tym nie mają motywacji, żeby jakiś projekt wykonywać najlepiej, jak potrafią, ponieważ podświadomie coś ich hamuje. Wiedzą, że jeśli uda się ten projekt, to oni awansują i przez to będą musieli wziąć na siebie więcej. I podświadomie od tego uciekają, nawet sobie z tego sprawy nie zdając. Ostatnio pracowałem z jedną z klientek, która dostała inny przydział w firmie, ponieważ była świetna w pewnym projekcie bardzo dużym, międzynarodowym, została zaproszona do innego i na tym się teraz koncentruje. I teraz Ludzie zaczynali ją oceniać, że coś się w niej zmieniło, że wytraciła swoją efektywność, że już nie jest taka, jaka była wcześniej. Dlaczego? Dlatego, że w pewnym sensie odebrano jej zespół, z którym pracowała przez 10 ostatnich lat, a teraz dają jej przypadkowe osoby. I teraz nikt się nie zastanowi, jej przełożony wkurza się, co ty jesteś, czemu ty nie robisz tak jak zawsze, a ona nie zdawała sobie z tego sprawy, co tak naprawdę ją powstrzymuje przed byciem efektywną. Okazuje się, że dla niej przez te 10 lat praca z tamtym zespołem była tak ważna i sobie z tego sprawy nie zdawała, że teraz, pracując z przypadkowymi osobami, których ktoś jej rekrutuje, że ona nie potrafi się w tym odnaleźć. Zarazem reaguje na nich agresywnie, ponieważ widzi w nich niekompetencje. I to doprowadza ją do takiego stanu, że odechciewa się mi rzeczy. I teraz gdyby ją wysłać na szkolenie z motywacji, czy kazać być jej bardziej zaangażowaną, to jej to jeszcze bardziej wejdzie w poziom frustracji, ponieważ nie widzi, co tak naprawdę jest źródłem problemu. I każdy z pracowników, każdy z nas nie dostrzega, co tak naprawdę jest źródłem. Ludzie obawiają się, to co mówiliśmy, podejmowania trudnych decyzji. Obawiają się dużej odpowiedzialności, obawiają się sukcesu albo obawiają się porażki. Bardzo często we współpracy z ludźmi nie zauważasz, że niektóre osoby nie angażują się tak bardzo, jakby mogły, nie dlatego, że im się nie chce, tylko dlatego, że brakuje im z tobą relacji bliższej. I są takie typy osobowości, takie osoby z taką świadomością, że jeśli nie mają z tobą bliższej relacji, nie chodzi o to, żebyście byli przyjaciółmi, ale jeśli nie zna ciebie jako człowieka tak bardziej prywatnie, tak bardziej osobiście, nie podzieliłeś się nigdy swoją bolączką, tylko zawsze jesteś super ekstra profesjonalny czy profesjonalna, to ta osoba czuje od ciebie, że jesteś robokopem, a przez to nie angażuje się tak, jakby mogła. Inna osoba nie ma bardzo jasnych reguł pracy, nie wie dokładnie, ile za co dostaje, jakie ma dokładnie premie. Inna osoba boi się nieprzewidywalności, nie jest przygotowana na dużą dynamikę zmian. I przez to, że ty jej nie informujesz o wszystkich zmianach, o wszystkich rzeczach, ona nie jest na bieżąco, to się wycofuje z tego, ponieważ ona musi mieć bardzo jasny przekaz, co gdzie idzie.
Kolejna osoba nie ma bardzo ambitnych wizji i planów od ciebie. I w momencie, kiedy jej tego nie dajesz, to ona robi bieżące rzeczy, ale nie czerpie z tego przyjemności. Inna osoba nie jest traktowana być może przez ciebie partnersko. Nie zapraszasz jej do ustaleń kluczowych strategicznych. I teraz wymieniłem kilka przykładów, których możesz nie robić i przez to ludzie mogą wyhamowywać swoje zaangażowanie, mogą mieć opór przed zmianą, mogą nie wychodzić z inicjatywami, ponieważ brakuje im tych rzeczy. Więc wróć sobie jeszcze raz do początku tego filmiku, przesłuchaj sobie go jeszcze raz, wynotuj rzeczy, których możesz nie robić i zanotuj sobie, żeby zacząć je robić i sprawdzać, czego moi ludzie potrzebują. Ponieważ jeśli nie zaczniesz na to patrzeć z takiej perspektywy, to niestety ludzie ambitni, inteligentni, mądrzy, z potencjałem będą odchodzić od ciebie albo będą wytracać swoją energię i swój potencjał. Bo często w bieżączce, w pędzeniu, w osiąganiu celów zapominamy, że współpracujemy z ludźmi i oni są ludźmi, nie robokopami, nie mrówkami. I w momencie, kiedy im zabraknie konkretnych słów od ciebie, konkretnych działań czy konkretnych ustaleń operacyjnych, czasami na to trzeba poświęcić minutę czasu, ale wystarczy. Ale te rzeczy umykają. Dlatego znowu weź kartkę papieru i zacznij notować wnioski z tego filmiku.